Witam serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dzisiaj zrobię rozkład, kto jest Ci wkrótce przeznaczony. Zobaczmy, kto wkrótce pojawi się w Twoim życiu. Karty zostały podzielone na dwie grupy. Tu jest grupa kart dworskich, czyli archetypy różnych osobowości, a tutaj są karty dopowiadające, które nam powiedzą coś o tych osobach, które się pojawią w Waszym życiu. Na razie wylosujmy cztery grupy kart, cztery osobowości, tak, dla czterech grup. Pierwsza grupa, druga grupa, kto się pojawi w życiu trzeciej grupy i kto się wkrótce pojawi w życiu czwartej grupy. I zobaczmy karty dopowiadające. Karty dopowiadające dla każdej z grup. Kogo możesz wkrótce spotkać? Kto jest Ci przeznaczony? Trzy karty dla pierwszej grupy, trzy karty dla drugiej grupy, trzy karty dla trzeciej grupy i trzy karty dla czwartej grupy. Dobrze, odsuniemy na razie grupę drugą, trzecią i czwartą. Zacznijmy od grupy pierwszej. Kto jest Ci przeznaczony? Rycerz kielichów, czyli osoba bardzo młoda, yy, yy, młoda duchem, tak? Albo osoba w średnim wieku, bo to nie musi być bardzo, bardzo młoda osoba. Tutaj świadczy ta karta o tym, że będzie to osoba bardzo taka właśnie yy, entuzjastycznie nastawiona do y, związków, tak? Rycerz kielichów to jest taki czaruś, to jest osoba, która potrafi zawrócić w głowie, to jest taki rycerz na białym koniu, który pojawia się nagle i no, świat nabiera innych kolorów, tak? Bo rycerz kielichów potrafi się starać o mm, drugą osobę, tak? On wie, jak sobą kogoś zainteresować, tak? I jak najbardziej tutaj w takiej energii dużego zaangażowania emocjonalnego on podchodzi do swoich relacji, aczkolwiek no, rycerze to nie są osoby, które są nastawione na to, żeby tą relację budować długoterminowo. Nie jest to wykluczone, bo to jest początek, tak, jakiejś znajomości. Później rycerz kielichów jak najbardziej w, w miarę swojego rozwoju emocjonalnego przemienia się w króla kielichów, który już jest osobą bardziej dojrzałą, tak, i bardziej nastawioną na to żeby budować związki długoterminowe. Zobaczmy, co, co karty nam mówią. Jak najbardziej tutaj widać, że będzie ta osoba, ten rycerz kielichów, tobą zauroczony, tak? Tutaj widać, że będziesz mu się podobała i to tak bardzo, czy podobał, tak bardzo pod kątem fizycznym, bo rycerz kielichów to oczywiście nie musi być tylko mężczyzna, to może być też kobieta w tej energii, tak? Także dla panów jak najbardziej też rycerz kielichów. I zobaczmy, co te karty mówią. Tutaj widać bardzo duże zaangażowanie. To jest kartka, karta y, zainteresowanie, tak? To jest karta randkowania, to jest kar-, karta propozycji właśnie jakiegoś romansu, y, jakiejś takiej przygody y, sercowej, tak? Y, z dużym takim właśnie, z dużą namiętnością, z dużym ogniem, tak? To są buławy. Widać wyraźnie, że ta osoba jeszcze y, ma y, poczucie jakiegoś niedostatku, z, być może z poprzedniej relacji, tak? Nie zosta- w poprzedniej relacji czuła się niedowartościowana, taka pomijana, tak? Widać wyraźnie, że ta relacja wprowadziła ją w piątkę pentakli, czyli poczucie takiego właśnie niedosytu, niedowartościowania i ona w tej chwili jeszcze jest w energii kryzysu, czyli takiego odblokowywania się na coś nowego, tak? Na jakiś, jak, na jakąś nową znajomość. Także być może, że jeszcze będzie właśnie w takiej energii pustelnika trochę wycofania. Ona tutaj będzie się wsłuchiwała w swoją intuicję, tak? W swoje, w swoje, będzie właśnie taka zamyślona, tak? Będzie trochę właśnie z głową w chmurach, będzie się zastanawiała nad swoją przyszłością, tak? No będzie tak po prostu bardzo, bardzo taka, może być rozkojarzona, może być taka yy, yy, wycofana trochę. Właśnie te dwie karty o tym mówią, tak? Jak najbardziej tutaj, że właśnie wsłuchana w siebie, yy, i, ale być może też karta mówić o tym, że ona będzie się starała też przeniknąć w, w twoje myśli, tak? Że będzie tutaj za pomocą swoich intui- swojej intuicji i swojego doświadczenia życiowego jak najbardziej tutaj chciała poznać Ciebie od takiej strony bardziej właśnie takiej głębszej, tak? Intuicyjnie będzie starała się wyczuć, czy, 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 czy się Tobie podoba, tak? Ale jak najbardziej As Różdżek mówi o tym, że Ty wpadniesz temu rycerzowi kielichów w oko, tak? Tutaj widać, że to będzie taki nawet, można powiedzieć, miłość od pierwszego wejrzenia, tak? Z dużą namiętnością w każdym razie, takie podejście ogniste do tej relacji, tak? Będzie ta osoba pracowała nad tym, żeby się wygrzebać z tego swojego niedostatku, tak? Ona tutaj wyraźnie jest w takiej energii, że brakuje jej czegoś. Widocznie brakuje jej właśnie takiego romansowania, takich spotkań na randkowania, tak? I jak najbardziej taki rycerz kielichów jest przeznaczony dla grupy pierwszej. Zobaczmy, co mówią karty o, dla grupy drugiej. Kto jest Wam przeznaczony? Królowa kielichów. Królowa kielichów jest to osoba już z jakimś doświadczeniem życiowym, tak? Jest to osoba, która jest bardzo emocjonalna, bardzo kochliwa, bardzo angażująca się w swoje relacje. Widać wyraźnie, że ta królowa kielichów, ona tutaj jest też właśnie w energii jakiegoś rozczarowania, co się często pojawia tutaj, widzę w tych rozkładach, że te osoby, które, które się pojawią w waszym życiu, najczęściej one są już z jakąś przeszłością i właśnie zostawiają coś za sobą. I tutaj właśnie u tej królowej kielichów taka energia się pojawiła. To jest taka, takie zostawianie za sobą tego, co było. Być może to jest właśnie jej związek, który się rozpadł. Ona tutaj jest w energii właśnie jeszcze rozżalania się, ale też widać, że jej cierpliwość się skończyła. Ona już ma tutaj dosyć tego zagłębiania się w swoją przeszłość i, i, i analizowania tego, tego, co było, bo ewidentnie te kielichy dotyczą przeszłości. To jest karta sześciu kielichów, czyli właśnie jakiejś przeszłości, czegoś, co tą osobę doprowadziło do takiego, do takiej energii właśnie ochoty porzucenia tego, co było, tej swojej przeszłości, zostawienia jej za sobą. Ona już tu widzi nowe światło dla siebie, tak? Nową pers- nowe perspektywy, poszukuje jakiegoś nowego lądu. Ona ma ochotę właśnie zmienić otoczenie, może właśnie zmienić towarzystwo, ma ochotę wystartować w zupełnie coś nowego, tak? Jej cierpliwość, jeżeli chodzi o przeszłość, się zakończyła. I jak najbardziej tutaj pojawia się as kielichów, czyli taka karta propozycji spotkania, czy randkowania, czy zawarcia jakiejś znajomości. As kielichów to jest właśnie początek jakiejś fajnej znajomości i to takiej na poziomie właśnie emocjonalnym, czyli z dużym zaangażowaniem, tak jak to królowa kielichów potrafi. Bo to jest osoba, która bardzo ceni sobie zarówno swoje związki, tak, swoich partnerów bardzo docenia, czy partnerki, ale też bardzo jest taka bardzo opiekuńcza i angażuje się też w swoje przyjaźnie, w swoje relacje, takie znajomości, tak? Ona zalewa wszystkich swoją miłością, zawsze jest pomocna, zawsze można na nią liczyć, tak? Jest taką prawdziwą przyjaciółką, przyjacielem. Tutaj zawsze na tą osobę można liczyć. Ona intuicyjnie wyczuwa potrzeby innych osób, tak? Ona bardzo właśnie się, przez to swoje zaangażowanie, ta jej intuicja jest właśnie tak wyczulona, że ona zawsze wyczuje, że, że ktoś potrzebuje pomocy, tak? I ona zawsze z tą pomocą i z, tym, z propozycją pomagania wychodzi i nigdy nie odmawia. Królowa kielichów to, to jest trygon wody, a więc może to być osoba z To może być rak, skorpion albo ryby, ale niekoniecznie. W każdym razie taka podpowiedź tutaj jeszcze dla grupy drugiej, kochani. Teraz zapraszam do rozkładu grupę trzecią. Kto jest dla Was przeznaczony? Król kielichów. No to jest król kielichów, to jest osoba z dużym doświadczeniem życiowym, która jest bardzo wrażliwa, bardzo kochliwa, bardzo romantyczna, tak? Jest to osoba dojrzała emocjonalnie, więc bardzo, bardzo traktuje swoje związki zawsze poważnie i swojego partnera czy partnerkę bardzo faworyzuje, docenia, tak? Potrafi, potrafi się naprawdę angażować w swój związek. Król kielichów. Zobaczmy, jakie karty tutaj się pojawiają. No, karta ośmiu, ośmiu buław może mówić, że poznasz tą osobę przez internet, może na jakimś portalu internetowym typu, typu Tinder albo na Facebooku, może ktoś ciebie zaczepi, albo ty, ktoś tobie wpadnie w oko, tak, i zaczniecie ze sobą korespondować. To jest taka karta właśnie informacji, które przebiegają drogą internetową. To mogą być właśnie, najczęściej są to właśnie jakieś portale społecznościowe, na których ludzie się komunikują, spotykają, zaczepiają, tak, i nawiązują znajomości. Widać, że na początku będzie tutaj energia wahania, czyli takiego braku decyzji do końca, tak, w którą stronę ta relacja miałaby popłynąć, tak, w którą stronę ta, to wasze zaangażowanie pójdzie, czy zostaniecie tylko na etapie przyjaźni, czy, czy to się potoczy dalej, tak, czy będzie tutaj większe zaangażowanie. No, karta pokazuje, że będzie to wymagało czasu, tak, tutaj te decyzje, one są dopiero w dwójce, także tutaj to będzie dopiero taki start, tak, i będziecie się zastanawiać, ale widać wyraźnie w tej energii umiarkowania, że tutaj będzie potrzeba jakaś, jakiejś takiej łagodności, cierpliwości, takiego nie specjalnego, żeby się właśnie, spe-, karta podpowiada, żeby specjalnie nie naciskać, nie, nie spieszyć się tak tutaj z rozwojem sytuacji, tylko właśnie z taką energią cierpliwości i łagodności podejść do, do tej relacji, bo król kielichów, on jest bardzo wrażliwy, tak? On jest tutaj osobą, która musi mieć wszystko przemyślane i on się kieruje zawsze swoją intuicją, swoim sercem i dzięki temu buduje zdrowe relacje, tak? On tutaj jak najbardziej jest takim no, idealnym partnerem do relacji. Także król kielichów dla grupy trzeciej. Zobaczmy, kto się tutaj pojawi dla grupy czwartej. Paź kielichów. Dzisiaj same kielichy, kochani. Paź kielichów, czyli osoba To może być bardzo młoda osoba, tak? Ale to może być też osoba, która jest młoda duchem, tak? A może taka właśnie już dojrzała, ale po prostu taka niedojrzała emocjonalnie, tak? Bo paź kielichów mówi o właśnie o takich emocjach bardzo, no takich, tych naj, naj, takich najświeższych, naj, naj, które się pojawiają na początku <clears throat> rozwoju człowieka, tak? Czyli takie po prostu jeszcze nieśmiałość, jeszcze taki brak zdecydowania w relacji, tak? Takie może zbyt romantyczne podchodzenie do relacji, bo ten paź kielichów, on nie ma dużego doświadczenia życiowego, albo z niego nie korzysta, tak? Tylko cały czas jest w tych swoich emocjach i w swoich potrzebach, taki wsłuchany w siebie, tak? Paź kielichów to jest energia planowania, czyli widać wyraźnie, że on tutaj ma ochotę na jakieś spotkanie, ale i na jakieś zawieranie znajomości. Ale widać, karty nam pokazują, że nie zawsze mu to wychodzi, tak? W tej chwili w sercu jest jakieś rozczarowanie przeszłością, tym co było. Coś tam mu nie wyszło, z kimś tam się ostatnimi czasy musiał y, pokłócić i w tej chwili, y, czy jakieś problemy pojawiły się w jego życiu, on w tej chwili jest w takiej energii trochę rozczarowania przeszłością, tak? Jakichś podsumowań i jakiegoś takiego odcinania się od tego, co było. Widać, że tutaj jeszcze mu to spędza sen z powiek, on jeszcze jest w takiej energii trochę stresu i przejmowania się tym, co było, tak? A że paź kielichów jest niedojrzały, więc może rzeczywiście tutaj te, te emocje u niego są na wysokim poziomie, tak? Dziewiątka mieczy, on tutaj bardzo przeżywa, widać coś, co się wydarzyło w jego życiu. Pojawia się dziewiątka kielichów, a więc tutaj on bardziej się nastawia na to, że te nowe znajomości, które się, ta nowa znajomość, która tutaj się pojawi, ona będzie dla niego tak wypełnieniem jego pustego życia, tak? Bo dziewiątka kielichów to jest taka energia życia w pojedynkę, czyli takiego energia singla, tak? I być może właśnie on poszukuje dziesiątego kielicha, czyli takiego dopełnienia tutaj, jeżeli chodzi o jakąś znajomość, tak? Że może planowałby właśnie, żeby to była taka bardziej re-, relacja na wysokim poziomie, ale paź kielichów, no to jest energia planowania, więc jak najbardziej tutaj potrzebny jest dopiero start, tak? Czyli karta mówi, że jest to karta singla, który w tej chwili jest bardzo zadowolony ze swojego życia, tak? On lubi imprezować, on lubi sobie poszaleć, on lubi korzystać z tego życia. Widać, że tutaj no, imprezowanie jest u niego w tej chwili na, na pierwszym miejscu, tak? I on jeszcze korzysta właśnie z tego, z tej swojej wolności i z tego, że może właśnie ten swój czas poświęcać dla siebie, tak? I realizować siebie. Ale jak najbardziej widać wyraźnie, że on tutaj jest dość dobrze ustawiony materialnie, tak? On Mimo tego, że lubi poszaleć i poimprezować, to jednak bardzo, bardzo praktycznie podchodzi do życia i w tej chwili widać, że dziesiątka pentakli to jest, no zawodowo bardzo mu się dobrze powodzi, tak? On tutaj jest ogarnięty życiowo, że tak powiem, potrafi sobie życie materialne zorganizować, potrafi zarobić na te swoje imprezy, tak? I jeszcze na pewno dużo mu zostaje, bo dziesiątka pentakli to już jest taki wysoki poziom, jeżeli chodzi spełnienia materialnego. Także jak najbardziej tutaj dla grupy czwartej taka osoba się pojawia. Jeszcze tylko dodam, że paź kielichów to jest trygon wody, a więc rak, skorpion, ryby. Być może akurat z tego znaku zodiaku ktoś się w waszym życiu pojawi, ale oczywiście to jest tylko taka podpowiedź, to nie musi być, nie muszą być te znaki, ale jak najbardziej trygon wody tutaj podpowiada, że mogą to być właśnie te osoba pod tych trzech znaków. Dziękuję kochani bardzo serdecznie, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję za komentarze, za subskrypcje, za lajki. Proszę o kolejne. I zapraszam na kolejne rozkłady. Wszystkie są ogólne i bezterminowe. Na prywatne rozkłady zapraszam poprzez kontakt mailowy. Dzisiaj wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.